Doctor Sidney Jourard, a very famous uh, psychologist in the field of humanistic psychology, studied happiness in the human condition for many years and came to the conclusion, interviewing thousands of people, that eighty-five percent of your happiness will come from your relationships with other people.
Doktor Sidney Jourard, bardzo znany psycholog, przez wiele lat prowadził badania nad szczęściem. Po przebadaniu tysięcy osób doszedł do wniosku, że osiemdziesiąt pięć procent naszego szczęścia ma swoje źródło w związkach z innymi ludźmi, piętnaście procent we wszelkich innych sprawach.
fifteen percent comes from all other sources.
Wiemy, że jakość związków z ludźmi zależy całkowicie od naszej umiejętności porozumiewania się z nimi.
We also know that your relationships with other people are totally determined by your ability to communicate with them.
A więc osiemdziesiąt pięć procent twojego szczęścia, twojego sukcesu, skuteczności w pracy i w życiu ma swoje źródło w umiejętności komunikowania i budowania relacji z innymi ludźmi.
So eighty-five percent of your happiness, your success, your effectiveness in your personal and your work life will come from your ability to communicate and interact well with other people. In this session, we're going to talk about some ideas that you can use to dramatically improve your power, presence, and influence in your day-to-day work with your co-workers, peers, and subordinates.
W tej sesji przedstawię Ci kilka pomysłów do wykorzystania. Dzięki nim możesz znacznie zwiększyć swój udział i wpływy w codziennych kontaktach z podwładnymi, kolegami i przełożonymi.
In its simplest terms, uh, the key to peak performance in a workplace is that people feel good about themselves.
Najprościej mówiąc, tajemnica wysokiej wydajności w pracy polega na tym, by ludzie dobrze się tam czuli, by byli zadowoleni, że są w pracy, a szczególnie, że są z tobą.
They feel happy about being at work, and especially they feel happy being around you. The best experiences of your work life is when you are happy and you can hardly wait to get to work.
Najlepiej jest, gdy cieszysz się, iż idziesz do pracy, nie możesz się już doczekać.
You are happy with your boss, you are happy with your coworkers.
Lubisz swojego szefa i swoich kolegów.
And the best experiences your employees or staff can have is when they're happy with their interactions, their relationships with you.
A z drugiej strony twoi pracownicy są zadowoleni z relacji i kontaktów z tobą.
Self-esteem is the key determinant of performance.
Efektywność zależy w głównej mierze od samooceny.
Self-esteem is a coin that has a flip side, and the flip side is self-efficacy.
Samoocena jest jak moneta, ma dwie strony. Druga strona to samoskuteczność.
It says basically this: if a person likes themselves, they do whatever they do well.
To znaczy, że jeśli dana osoba lubi siebie, robi dobrze, czym się zajmuje.
It also says that if they do what they do well, they like themselves.
Z drugiej strony, jeśli wykonuje dobrze swoje zajęcie, to lubi siebie.
Back and forth. If you want your people to perform at the very best, then the key is to make them feel very good about themselves.
Jeśli chcesz, żeby twoi ludzie byli jak najlepsi, to najważniejsze, by myśleli o sobie dobrze, a wtedy zrobią nawet więcej i lepiej, niż się od nich oczekuje.
Then they will do even more and better of what they're expected to do. And here's another thing.
Kolejna rzecz, im bardziej lubisz i szanujesz siebie, tym bardziej lubisz i szanujesz innych.
The more you like and respect yourself, the more you like and respect others. And the more they will like and respect you in return, and the more your people like and respect you, because you like yourself and you like them, the better they do their job.
I tym bardziej oni będą lubili i szanowali ciebie. A im bardziej twoi ludzie lubią i szanują ciebie, tym lepiej wykonują swoją pracę. Twoja umiejętność budowania relacji z ludźmi jest więc niezbędna, by twoi podwładni osiągali maksymalne efekty w pracy.
So think of interpersonal effectiveness as a key skill for maximizing the performance and the output of the people who work with you.
Dzięki niej także twoje życie rodzinne będzie o wiele szczęśliwsze.
Also, it's a key to making your work life and your whole life much happier. Here's the key to interpersonal skill, to high performance.
A oto klucz do umiejętności interpersonalnych, a więc wysokiej wydajności.
It's pretty simple. It's make people feel important.
Bardzo prosty. Spraw, by ludzie czuli się ważni, by czuli się wartościowi, by czuli, że się liczą, że są wyjątkowi.
Make people feel valuable. Make people feel worthwhile. Make people feel special. Making people feel important satisfies the deepest human craving of nature, is to feel significant, to feel worthwhile, to feel that you make a difference in the world, especially in the eyes of other people.
Przekonanie, że jest się ważnym, zaspokaja najgłębszą potrzebę natury ludzkiej, by czuć, że się coś znaczy, że naprawdę coś od nas zależy, szczególnie w oczach innych ludzi.
So as you go about your day making people feel important, you'll find that people perform better, feel better, do better in everything they attempt.
Kiedy uda ci się sprawić, by ludzie wokół ciebie poczuli się ważni, zauważysz, że działają lepiej, bo czują się lepiej.
Leaders, by the way, are very aware of their behaviors.
Liderzy bardzo dobrze znają swoje zachowania, wiedzą, jakie efekty u innych ludzi wywoła coś, co zrobią lub powiedzą.
They're very aware of the effect that what they can say or do will have on other people. So they're very self-controlled.
Dlatego bardzo się kontrolują.
They don't blow up. They don't let it all hang out.
Taki ktoś nie wybucha, nie wywala kawy na ławę, nie wyżywa się na innych, bo wie, że jako lider nie jest już w tak luksusowej sytuacji.
They don't dump or unload on other people because they know that as a leader, you simply don't have that luxury anymore.
Kiedy jesteś liderem, to co robisz ma o wiele większe znaczenie niż wtedy, gdy jesteś jednym z wielu.
What you do is of far greater significance when you are a leader than when you are just simply uh, one uh, of the people. We know that people, by the way, are hypersensitive to their bosses.
Wiemy, że ludzie bywają przeczuleni na punkcie swoich szefów, a bierze się to stąd, że kiedyś byli przeczuleni na punkcie rodziców.
And, and, and the reason for this is that people are hypersensitive to their parents. When they grow up, they transfer their relationship with their parents to the workplace, and the boss becomes the focus.
Kiedy dorastają, przenoszą swoje relacje z rodzicami do świata pracy i w centrum uwagi stawiają szefa.
Everything that you do or say, or don't do or say, every word, every gesture, everything has an effect on how they feel and think about themselves.
Wszystko, co zrobisz lub powiesz, czy czego nie zrobisz i nie powiesz, każde słowo i gest, wszystko ma wpływ na to, jak się czują i co myślą o sobie.
So be aware.
Pamiętaj o tym.
In fact, even more than that, you should consciously do and say things that boost self-esteem in other people.
Co więcej, powinieneś celowo mówić rzeczy, które podniosą samoocenę u innych osób.
You should constantly look for ways to raise their self-esteem and make them feel more valuable and more important, knowing that that's the very best way to bring out the very best in them and to improve your own relationships with yourself and with your coworkers and with your subordinates and, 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 and superiors.
Stale szukaj sposobów, aby ludzie wokół ciebie czuli się bardziej wartościowi i ważni. Przecież wiesz, że nie ma lepszego sposobu, by wydobyć z nich to, co najlepsze. Jednocześnie sam ze sobą czujesz się wtedy lepiej.
There's an interactive model of performance.
Istnieje interaktywny model skuteczności.
It's my own contribution to the field.
To mój własny wkład w tę dziedzinę.
And it's very simple. And it's imagine that this is you and that this is the other person.
Wyobraźmy sobie, że z jednej strony jesteś ty, a z drugiej jakaś inna osoba.
And in between the two of you, there's a point where you contact.
Gdzieś pomiędzy wami znajduje się punkt, w którym się kontaktujecie.
This is the nexus of performance.
To jest centrum działania.
This is the place where you meet and greet, where you smile and talk, where you exchange information and solve problems.
W tym punkcie się spotykacie, witacie, uśmiechacie i rozmawiacie. Wymieniacie informacjami, rozwiązujecie problemy.
It's the one-on-one point, or it's the point in meetings.
Sam na sam albo w trakcie większego spotkania.
But most especially, it's the point where the rubber meets the road between you and each other person.
Co najważniejsze, właśnie w tym punkcie zaczyna się interakcja pomiędzy tobą a drugą osobą.
It's the key factor in your relationships and in the performance of that person.
To jest kluczowy element w swoich relacjach i w działaniach tego drugiego człowieka. Wiemy, że kiedy ten punkt kontaktu, który dla ciebie jako menedżera jest najważniejszy, znajduje się wysoko i jest pozytywny, działania tej osoby także są pozytywne.
Here's what we know. When this point of contact, which is the essence of you as a management, is high and positive, the individual's performance is high and positive. When this contact is negative or hallmarked by criticism or negativity or anything else, the performance will be low.
Kiedy ten kontakt jest negatywny, naznaczony krytyką, działania będą na niskim poziomie. To działa trochę jak wyłącznik ze ściemniaczem.
It's very much like a dimmer switch.
Kiedy wyłącznik jest maksymalnie rozkręcony, światło świeci jasno, osoba daje z siebie wszystko, ale kiedy go przekręcimy, nasze relacje staną się negatywne, efekty działania będą automatycznie gorsze.
When the, when the connection is high, the dimmer switch is turned on full and the person is at their best. When the dimmer switch is low, when your relationship is negative, the performance is at its worst. Here's the proof.
A oto dowód.
If you think back over your career, you will remember that the very best times you ever had at work was when you were getting along great with your boss.
Przypomnij sobie minione lata swojej kariery. Na pewno najlepiej wspominasz te czasy, gdy dobrze się rozumiałeś z szefem.
And the very worst times you ever had at work was when you were having problems with your boss.
A najgorzej ci się pracowało, kiedy miałeś problemy z przełożonym.
Here's a very simple method to interact with your coworkers better.
Oto prosta metoda na dobre relacje z pracownikami, tak zwana złota zasada zarządzania.
It's called golden rule management. Golden rule management, you know, do unto others as you would have them do unto you, is based on courtesy and caring and respect with everyone, especially people who are your subordinates.
Złota zasada, czyli nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, opiera się na uprzejmości, życzliwości i szacunku wobec każdego, szczególnie wobec swoich podwładnych. Złota zasada zarządzania mówi, abyś kierował innymi tak, jak sam chciałbyś, aby twój szef kierował tobą.
And golden rule management means always manage others the way you would like your boss to manage you. Always manage others the way you would like to be managed.
Kieruj innymi tak, jak sam chciałbyś być kierowany.
Treat people the way you would like to be treated if the situation was reversed.
Traktuj ludzi tak, jak sam chciałbyś być traktowany, gdyby sytuacja była odwrotna.
Thomas Carlyle, the uh, British writer, once said, you can tell big people by the way they treat little people.
Thomas Carlyle, pisarz brytyjski, powiedział kiedyś, że ludzi wielkich poznać po tym, jak traktują maluczkich.
And so whenever you have a problem or situation with someone who's under your control, remember that this is a very sensitive position, and think before acting, and always treat people well.
Kiedy masz problem z kimś, kto ci podlega, pamiętaj, że to bardzo delikatna sytuacja. Pomyśl, zanim coś zrobisz i zawsze traktuj ludzi dobrze. Oto kilka zasad, które pomogą ci znacznie poprawić umiejętności interpersonalne.
Here's some rules for you for dramatically increasing your interpersonal skills. Uh, number one, we said make people feel important.
Po pierwsze, sprawiaj, by ludzie czuli się ważni, więc przynajmniej nie rób niczego, po czym czuliby się nieważni jako ludzie.
So at the very least, never do anything that makes people feel unimportant or diminished as human beings, which means never criticize, never condemn, never complain.
To znaczy, nigdy nie krytykuj, nie potępiaj, ani nie narzekaj. Pozbądź się tych nawyków.
Abolish these behaviors from your own personality.
Najgorszy ze wszystkich jest krytycyzm.
You see, criticism is the worst of all.
To największy niszczyciel osobowości.
Criticism is the great personality destroyer of human history.
Krytycyzm ze strony rodziców, kiedy jesteśmy młodzi, kształtuje naszą osobowość i samoocenę na kolejnych pięćdziesiąt lat.
Criticism from our parents when we're young affects our personality and our self-esteem for fifty years. It undermines our confidence and hurts us.
Podważa naszą pewność siebie i rani nas. Przez takie doświadczenia w dorosłym życiu krytyka automatycznie wywołuje w nas głębokie poczucie porażki, niekompetencji, niedocenienia i odrzucenia.
Criticism, because of early childhood experiences, triggers automatic deep-down feelings of failure, inadequacy, disapproval, and rejection. And the person is pre-programmed, conditioned from early experiences to react and to dramatically reduce in self-esteem and effectiveness if they're criticized for any reason, especially if they're criticized by their boss and there's nothing that they can do except take it.
Taka osoba już od dzieciństwa jest zaprogramowana, by tak reagować. Przy każdej krytyce dramatycznie spada u niej samoocena i efektywność. Szczególnie kiedy krytykuje ją szef i nie można nic zrobić, tylko taką krytykę przyjąć. Potępianie wywołuje gniew i opór.
Condemnation creates anger and resentment because there's nothing the person can do if they've made a mistake in the past.
Człowiek nie może nic zrobić, jeśli popełnił błąd.
So don't condemn people.
Dlatego nie potępiaj ludzi, nie pognębiaj ich, nie gniewaj się na nich.
Don't run them down. Don't get angry with them. And the third part, complaining.
I trzecia rzecz, narzekanie.
Uh, complaining depresses people.
Przygnębia ludzi.
It depresses conversations.
Psuje nastrój rozmowy i całą atmosferę w pracy.
It depresses work environments. It's demotivating.
Demotywuje.
In fact, in a recent article, they said that it is a major reason why people are being let go in organizations throughout the country today.
Czytałem artykuł o tym, co jest głównym powodem zwalniania ludzi z pracy. Nie to, że brakuje im jakiejś wiedzy czy umiejętności, ale to, iż stale narzekają i już nikt nie chce z nimi pracować.
It's not because they lack the competence or ability to do the job. It's because they've gotten into the habit of complaining so much that nobody wants them around.
Więc nie narzekaj.
So don't complain.
Pamiętasz taką piosenkę Franka Sinatry?
You remember the Frank Sinatra song, He said, uh, if you can't say something nice, don't speak at all, is my advice.
Śpiewał: Powiedz coś miłego lub nie odzywaj się wcale, taką radę powtarzam ci stale.
So it's better for you, as a rule, to say nothing, to discipline yourself to say nothing, rather than to say something negative.
Więc lepiej z zasady nie mówić nic, niż narzekać. Staraj się nie odzywać, zamiast mówić coś negatywnego.
Remember, you've heard the old saying, before you say anything or get mad, count to ten.
Pamiętasz stare powiedzenie, zanim powiesz coś w złości, policz do dziesięciu?
When something happens, just count to ten, and then don't say anything.
Kiedy coś się stanie, policz do dziesięciu, a potem nie mów nic.
You'll be amazed at how much more effective you become with other people.
Zobaczysz, o ile lepiej będą się wtedy układały twoje stosunki z ludźmi.
Here's another great builder of interpersonal relationships.
Oto kolejny wspaniały sposób budowania relacji, a mianowicie akceptacja.
It's called acceptance.
To głęboka, podświadoma potrzeba wysokiej samooceny.
Acceptance is a deep subconscious need for self-esteem. Every one of us needs to feel that we are accepted by other people for exactly who we are.
Każdy z nas chce czuć, że jest akceptowany przez innych, dokładnie takim, jakim jest.
They say grown men die for it and little babies cry for it.
Mówią, że dorośli ludzie za to umierają, a dzieci za tym płaczą.
People need to know that they're okay, that they're accepted by the important people in their world.
Ludzie muszą wiedzieć, że są w porządku, że są akceptowani przez osoby dla siebie ważne.
Acceptance satisfies this deep subconscious need from infancy where we want the acceptance and we need the acceptance of the big people, our parents and our siblings when we're growing up.
Akceptacja zaspokaja tę głęboką, podświadomą potrzebę, którą nosimy w sobie od dzieciństwa, kiedy chcemy być akceptowani przez dużych ludzi, naszych rodziców i nasze rodzeństwo.
We look into their eyes to make sure we're okay.
Patrzymy im w oczy, by upewnić się, że jesteśmy okej.
And today as adults, we look into the eyes of the other people who are important in our lives to see if we're okay with them.
Dziś jako dorośli patrzymy w oczy innych ludzi, którzy są dla nas ważni, aby sprawdzić, czy dla nich też jesteśmy okej. Szacunek dla siebie jest szalenie istotny.
Self-respect is so important. It's a part of acceptance, but self-respect is based on knowing that you're respected by other people who you respect.
To element akceptacji. Chcemy wiedzieć, że jesteśmy szanowani przez innych ludzi, których z kolei my sami szanujemy.
It's been said that everything you do in life is to gain the respect of the others you respect, or at least not lose it.
Mówi się, że wszystko w życiu robimy po to, by zdobyć szacunek osób, które szanujemy, albo przynajmniej tego szacunku nie stracić.
Many people will die rather than to lose the respect of the people who are important to them.
Wielu ludzi wolałoby umrzeć, niż stracić szacunek ludzi, którzy są dla nich ważni.
So when a person knows that they're respected, it means they're totally accepted.
Kiedy ktoś wie, że jest szanowany, to znaczy, że jest całkowicie akceptowany.
When they know that, their self-esteem goes up and they feel great about themselves.
Kiedy to wie, jego samoocena szybuje w górę i czuje się ze sobą dobrze.
When they know that they're accepted and respected, they go out and they do a great job.
Kiedy wie, że jest szanowany i akceptowany, może wykonać świetną robotę i to jest właśnie twoje zadanie.
And that's your job to convey that to them. Acceptance is a key element in the feelings of security and belonging, which are part of the pyramid of motivation.
Akceptacja to kluczowy element poczucia bezpieczeństwa i przynależności, które są częścią piramidy potrzeb.
People need to know that they belong.
Ludzie muszą wiedzieć, że gdzieś przynależą, że z tobą mogą się czuć bezpieczni.
They need to know that they're secure in your eyes before they can feel free to do the best job.
Dopiero wtedy są gotowi dać z siebie wszystko.